Chwileczkę, będzie pan pamiętał?
Jak nie zapomnę.
Tak, i proszę, proszę bardzo. I teraz bardzo bym poprosił pana. Proszę, pan, proszę, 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 proszę. Szybciutko. Drodzy Państwo, kolejny przykład, kolejny przykład. Proszę się nie wstydzić, tak trzeba pokazywać. No, cóż, co to jest? Strzelał pan do tego? Ha? Po co tyle tych dziur? Pan jest Szwajcar? Ha?
Bo tu jest wyjście pożarowe, tu jest wentylacja.
No, no, no. Ciepła woda, natryski, co pan durnia ze mnie robi? A te sześć pozostałych?
Bo ja chciałem staremu wróblowi pomóc w jego intymnym życiu. Bo jakby on chciał na noc gdzieś do jakiejś sikorki wylecieć, to żeby nie budził starej i piskląt, żeby też.
Proszę Państwa, no widzicie, telewizja rzuca hasło budujmy domki i zamiast zastanowić się, żeby był patyczek, skrzyneczka na wodę, skrzyneczka na jadło, to się myśli o głupstwach. Proszę bardzo, pan tej dziury zagipsuje, zrobi co trzeba i my, komisja na nowo odbierze, tak? Następny proszę.